Cześć, to znowu ja. I dzisiaj zrobimy coś innego, bo powiem wam o książce, którą ostatnio czytałem, ale dalej zostajemy w takich queer tematach, bo chodzi o tą książkę. Jest to Felix Ever After autorstwa Kacen Callender. I jest to książka, której głównym bohaterem jest osoba transpłciowa. I wiem, że jestem z tym mega spóźniony, bo ta książka wyszła w Polsce już x lat temu, ale jakoś długo nie mogłem się zabrać do przeczytania jej, więc mam nadzieję, że komuś się to jeszcze przyda. Ale zacznijmy od tego, yy, zacznijmy po prostu od okładki. Myślę, że okładka jest bardzo ładna. Yy, chociaż na początku miałem takie mieszane uczucia, bo jest na niej człowiek. I zazwyczaj, kiedy na okładce jest człowiek, wygląda to dosyć słabo, ale myślę, że tutaj zostało to bardzo fajnie wykonane. Okładka ogólnie ma fajne kolory i podobają mi się te kolorowe elementy wokół jego twarzy i te kwiatki tutaj. Jeszcze przynajmniej moje wydanie ma barwione boki. Tutaj są właśnie te same kwiatuszki. W sensie w sumie ma jeden barwiony bok, ale i tak wygląda to bardzo fajnie. I to jest wydanie angielskie wydawnictwa Faber, ale wydanie polskie wygląda identycznie, ma chyba tylko inną czcionkę tytułu, więc tak ogólnie jest ładne. Ale przechodząc do książki i może zacznijmy od głównego bohatera. Głównym bohaterem jest Felix Love. Jest to transpłciowy, czarnoskóry, queer nastolatek. Tak jest przedstawiony w opisie wydania i angielskiego, i polskiego. I kiedy go poznajemy, dowiadujemy się, że jest artystą i lubi malować. I na początku książki jest on w takim momencie w swoim życiu, w którym poznajemy wielu bohaterów w literaturze odgrywającej się w Ameryce. Otóż próbują poznać siebie, myśli o wejściu w dorosłość i zastanawia się nad koledżem, do którego chciałby pójść i w ogóle, więc tak yy, tutaj typowo dosyć. Aczkolwiek myślę, że ta książka różni się od wielu takich podobnych young adult yy, książek, tym, że no, bohater ma trochę inne problemy i przeżycia, przez to właśnie, że jest queerowy. I to jest w niej ciekawe. Mm, jednym z głównych wątków yy, jest to, w ogóle akcja dzieje się przez wakacje. I właśnie głównym wątkiem jest to, że w ciągu wakacji Felix i jego znajomi uczestniczą w takim projekcie organizowanym przez ich szkołę, który ma na celu rozwinąć ich artystycznie. I Felix w trakcie tych zajęć chce y, rozwinąć portfolio swoich prac artystycznych, y, które chce wykorzystać po to, żeby zdobyć stypendium do koledżu, do którego chciałby pójść. Bo ogólnie nie ma za dużo pieniędzy i inaczej nie mógłby tam pójść, więc tego stresuje. I to jest jeden z głównych wątków. Kolejny wątek jest to wątek walki z transfobią. Na początku yy, dowiadujemy się też, że pewnego dnia, kiedy Felix przychodzi do szkoły, to zauważa, że ktoś w korytarzach rozwiesił jego zdjęcia przed jego tranzycją i upublicznił jego deadname. Mm, I on mega emocjonalnie na to reaguje i jest zły, ale też dowiadujemy się przy okazji, że jego środowisko jest y, dosyć akceptujące, bo mm, szkoła mówi mu od razu, że dowie się, kto to zrobił i ewentualnie wydali takiego ucznia, więc tak. Yy, w każdym razie sam Felix stwierdza, że on zrobi dochodzenie i że dowie się, kto to był. W międzyczasie yy, zaczyna dostawać anonimowe wiadomości na Instagramie o treściach również transfobicznych. I on yy, w pewnej chwili decyduje, że na pewno za tym wszystkim stoi Declan. Declan to jest jego były przyjaciel. I Felix stwierdza, że zacznie pisać do Declana z fake konta na Instagramie, żeby zmusić go do przyznania się, że to właśnie on odpowiada za tymi zdjęciami w szkole i za tymi anonimowymi wiadomościami. I to jest taki kolejny wątek, oni tam zaczynają mieć jakąś relację i tak. Mm. Felix też ma najlepszego przyjaciela, Ezrę, i często się z nim spotyka. Często na takich spotkaniach są używane substancje, używki, można tak powiedzieć. I jest to coś, co dosyć sporo przewija się w tej książce. Niektórym może to przeszkadzać, więc tak. Mm. Kolejnym wątkiem tej książki jest relacja Felixa z jego tatą. Mama nie jest obecna w jego życiu, yy, ponieważ zostawiła ich jakiś czas temu. Yy, I Felix żyje tylko z tatą. Yy, I pomimo, że tata na ogół jest akceptujący i zapłacił za jego tranzycję, za hormony i za mastektomię, którą ma, yy, to widać, że nie do końca jest jeszcze z tym pogodzony. Zdarza mu się parę razy misgenderować Felixa, więc ich relacja jest mimo wszystko skomplikowana i to jest coś, z czym Felix też boryka się w trakcie tej książki.
Mm, no i oczywiście w opisie można się dowiedzieć, że mamy tutaj y, trójkąt miłosny. Y, jest coś takiego i jest to gejowy romans pomiędzy Felixem a paroma innymi osobami i trójkąt w zasadzie polega tu na tym, że Felix po prostu musi wybrać. Więc tak. Mm. I co jeszcze, jeśli chodzi o fabułę? Mm, są tutaj elementy motywów Enemies to Lovers i Friends to Lovers, jeśli ktoś lubi. Ym... No i chyba tyle. Na temat pisania autora mm, chciałbym powiedzieć, że styl pisania jest przeciętny, nie jest jakiś oryginalny, niesamowity, ale przyjemnie się czyta to, co autor pisze i akcja posuwa się dość... <laughs> Akcja posuwa się dosyć szybko. E, dialogi momentami wydają się trochę suche, ale mm, akurat mi to nie przeszkadzało jakoś bardzo. Bohaterowie, chociaż jest ich paru, to oprócz Feliksa i jego przyjaciela Ezry i jeszcze Declana są dosyć płytcy, nie mają zbyt głębokiego charakteru, więc to jest ewidentny minus tej książki. Mm, ale tak. Natomiast jeśli chodzi o wątki transpłciowości. Jak zaczynałem czytać tę książkę, wiedząc, że jest to jedna z popularniejszych książek o takich tematach, spodziewałem się, że będzie o tym bardzo dużo. I że y, będziemy iść z bohaterem przez jego tranzycję i przez jego przygodę z odkrywaniem siebie. Y, aczkolwiek już na początku książki Felix jest dosyć daleko w swojej tranzycji. Jest już długo na hormonach, nie jest powiedziane ile, ale y, ma niski głos i ma wszystkie zmiany, których można by się spodziewać. I jest też po mastektomii. Mm. Nie ma tak naprawdę żadnych opisów dysforii płciowej, ani czegoś podobnego. Chociaż w paru miejscach jest wspomniane to, że Felix obawia się, jak będą odbierali go ludzie w miejscach publicznych i to, że y, lubi nosić y, koszulki na ramionczkach i przez to jego blizny na klatce piersiowej mogą być widoczne. Mm, ale jest to dosłownie w dwóch, trzech miejscach wspomniane.
Mm, więc nie jest to do końca książka, którą będzie zainteresowany ktoś na początku swojej przygody, na początku, zaraz po coming outie i w ogóle. Mm, więc trochę zawiodło to moje oczekiwania, aczkolwiek wiem, że to jest mój problem, bo po prostu spodziewałem się czegoś innego. I też w pewnym momencie główny bohater yy, zaczyna zastanawiać się, czy nie jest osobą niebinarną. Więc jeśli ktoś szuka książki, w której będą opisane uczucia po prostu trans mężczyzny, binarnej osoby trans, to to też nie do końca spełni ich oczekiwania, bo no mamy tutaj trochę inne przemyślenia. Aczkolwiek taka właśnie miała być ta książka i myślę, że spełnia bardzo dobrze wszystkie założenia, które miała spełniać. I jeśli ktoś szuka takiej książki, w której może się dowiedzieć więcej o innych identyfikacjach, to bardzo polecam. Ważne jest też to, że pomimo, że to jest młodzieżówka i akcja dzieje się tu dosyć szybko, jest to książka mocno introspekcyjna. Dużo treści jest poświęcone na przemyślenia bohatera, na jego odczucia i stosunek do relacji z innymi ludźmi. Mm, więc nie będzie to książka dla kogoś, kto lubi czytać tylko o akcji. Mm, istotne jest też to, że Felix bardzo chciałby się zakochać i chciałby przeżyć miłość, ale też boi się tego uczucia. Więc często jak ktoś próbuje mu okazać uczucia, on reaguje na to strachem i gniewem. I momentami można uznać Felixa za bohatera toksycznego. Ale to w sumie było moje pierwsze odczucie. Jednak potem zrozumiałem, że mm, są to normalne odczucia nastolatka, który jeszcze uczy się dopiero emocji i nie wie aż tak dużo o sobie. Więc końcowo oceniam ten aspekt pozytywnie. Chociaż może być to trochę frustrujące podczas czytania. Mm, ale tak. No i chyba to by było na tyle. Ja oceniłem tę książkę na cztery gwiazdki na Goodreads. Chociaż bardziej jest to takie trzy siedemdziesiąt pięć dla mnie. Była bardzo przyjemna i taka podnosząca na duchu mm, mnie jako <laughs> osobę transpłciową. Chociaż no, były też e, smutne elementy i trochę transfobii. Ale końcowo myślę, że jest to warte przeczytania. Mm, też dla osób, które nie są trans, nie są queer, nie znają się na tych tematach, żeby może bardziej poznać taką perspektywę.
I to tyle chyba. Ja was dzisiaj żegnam i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku.